Wibracja dnia na wtorek, 8 lipca 2025 roku. Wibracje budujące to szóstka i dziewiątka, wibracje pośrednie to szóstka, dziewiątka i wibracja docelowa to też szóstka. W tle jeszcze mamy ósemkę, siódemkę i dziewiątkę, więc dzisiaj, Szanowni Państwo, trzeba będzie zadbać o ciągłość kontaktu. W sensie takim, że zdarza nam się powiedzmy coś takiego, że miałem zadzwonić do Wojtka, przeleciał jeden tydzień, drugi tydzień, nie ma tego kontaktu. Miałem gdzieś tam powiedzmy się gdzieś odezwać, coś załatwić, odkładałem to na później. I dzisiaj, Szanowni Państwo, te sprawy odkładane na później dobrze byłoby ruszyć. W sensie takim, że im później się odezwiemy, tym trudniej powiedzmy dla nas, ale też na przykład dzisiaj kujmy żelazo póki gorące, czyli poznajesz jakąś osobę w sensie powiedzmy osobistym, daj wizytówkę albo jakiś kontakt do siebie, żeby ten ktoś mógł Cię znaleźć. Rozmawiasz z kimś tam powiedzmy biznesowo, też zadbaj powiedzmy o to złapanie tego kontaktu, żeby tutaj powiedzmy można było te biznesy dalej gdzieś tam powiedzmy tworzyć, kręcić, etc. Bo dzisiaj tam, gdzie czegoś powiedzmy zaniechamy, tam już będzie amen i pozamiatane, że będziemy sobie pluć w brodę, że spotkaliśmy jakąś tam powiedzmy szczególną osobę i teraz powiedzmy nie mamy jakiej znaleźć. Więc za tą mądrość trzymam kciuki. Dzisiaj wyrabiamy wizytówki i dajemy je tym osobom, które nam się podobają. Dobrawróżba.pl. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.